Holandia, niegdyś jedna z największych potęg kolonialnych na świecie, posiadała terytoria w Amerykach, Afryce i Azji. Nie tylko założyli Nowy Jork, ale także utrzymywali trwałe panowanie w krajach takich jak Brazylia, RPA, Indie i Indonezja. Jednak podobnie jak w przypadku innych mocarstw kolonialnych, imperium rozpadało się stopniowo, kawałek po kawałku. Kiedy Indonezja i południowoamerykańskie Surinam uzyskały niepodległość, dla wielu imperium kolonialne Holandii stało się historią. Jeśli jednak przyjrzymy się dokładniej, zauważymy, że Holandia do dziś posiada kolonie. Rząd nadal trzyma się resztek swojego imperium kolonialnego, które obecnie zostały w pełni zintegrowane z państwem. Dlatego właśnie wielu Holendrów może cieszyć się przyjemnym klimatem zimą, nie opuszczając własnego kraju. Ale jaka jest historia tych holenderskich kolonii? Dlaczego nadal należą one do macierzy? I czy w przyszłości mogą uzyskać niepodległość? Wszystkie te fascynujące pytania omówimy w dzisiejszym materiale. Miłego oglądania! Już w XVII wieku, w czasach holenderskiego Złotego Wieku, holenderska kompania zachodnioindyjska rozpoczęła ekspansję na Karaiby, kierując się handlem i pragnieniem stania się potęgą kolonialną. W tym celu założono pierwsze faktorie handlowe na kilku karaibskich wyspach. Handel niewolnikami, w ramach którego Afrykanie byli siłą przewożeni na Karaiby, był niezwykle dochodowy, a kompania zachodnioindyjska chciała w nim uczestniczyć. Dodatkowo potrzebne były bazy, aby przeciwdziałać ekspansjonistycznym ambicjom innych europejskich mocarstw. Przez stulecia jednak własność tych terytoriów często zmieniała się w wyniku wojen i traktatów między mocarstwami kolonialnymi, w tym Wielką Brytanią, Francją i Hiszpanią. Jednak w czasach napoleońskich granice się ustabilizowały, a niektóre wyspy pozostały na stałe pod kontrolą Holandii, aż do dziś. O jakich wyspach więc mówimy? O wyspach ABC u wybrzeży Ameryki Południowej, Arubie, Bonaire i Curaçao. Następnie o wyspach SSS, Sabie, Sint Eustatius i Sint Maarten. Wszystkie one są częścią Małych Antyli, przy czym pierwsze określa się jako wyspy zawietrzne, a drugie jako wyspy nawietrzne. W roku 1828 te wyspy zostały połączone i nazwane Holenderskimi Indiami Zachodnimi, a później Antylami Holenderskimi. Były one zarządzane z najważniejszej holenderskiej kolonii, Surinamu. Po kilku dekadach zniesiono tam niewolnictwo, a na wyspach rozwinęła się różnorodna mieszanka kulturowa.
W XX wieku imperium kolonialne Holandii zaczęło się jednak rozpadać. Kluczowym momentem była zapewne niepodległość Indonezji w roku 1949, która do tego czasu była najcenniejszą kolonią. Zainspirowane walką Indonezji o niepodległość, w innych koloniach również wzrosła świadomość narodowa i pragnienie samostanowienia. Jednak rząd w Amsterdamie nie chciał rezygnować z całego swojego imperium kolonialnego i natychmiast rozpoczął negocjacje z pozostałymi koloniami. Celem było przyznanie terytoriom zamorskim większej autonomii i tym samym długoterminowe związanie ich z macierzą. W przypadku Surinamu udało się to częściowo. Kraj uzyskał pełną niepodległość w roku 1975. Jednak w przypadku terytoriów karaibskich system ten funkcjonuje do dziś. Pod koniec roku 1954 Antyle Holenderskie otrzymały status wewnętrznie autonomicznego kraju w ramach Królestwa Niderlandów na mocy Karty Królestwa. Oznaczało to, że wyspy mogły w dużej mierze zarządzać swoimi sprawami wewnętrznymi, pozostając jednak na zewnątrz częścią Holandii. Antyle Holenderskie były więc de facto osobnym krajem związkowym. Jednak w kolejnych dekadach pojawiały się napięcia, gdy poszczególne wyspy domagały się większych kompetencji. Aruba opuściła Antyle Holenderskie w roku 1985, stając się wewnętrznie autonomicznym krajem w ramach królestwa. Curaçao i Sint Maarten poszły później w jej ślady. W rezultacie na Wyspach Karaibskich zachodziły liczne zmiany polityczne. Dziś trzy wyspy, Aruba, Curaçao i Sint Maarten, są nazywane krajami autonomicznymi w ramach Królestwa Niderlandów, podczas gdy Bonaire, Saba i Sint Eustatius mają status specjalnych gmin. Sytuacja polityczna jest więc dość skomplikowana, ale podsumowując, wszystkie sześć wysp nadal należy do Holandii, mając różny stopień autonomii. Macierz odpowiada za sprawy zagraniczne, obronę i straż przybrzeżną oraz wspólną prokuraturę. Poza tym wyspy mają dużą swobodę w organizacji politycznej. Dlatego wygląda na to, że terytoria zamorskie pozostaną częścią Holandii w dłuższej perspektywie. Wyspy zapewniają Holandii nie tylko strategiczną obecność na Karaibach i w Amerykach, ale także odgrywają ważną rolę jako centra handlu i turystyki, szczególnie w sektorze usług finansowych.
Chociaż na Arubie i Curaçao pojawiają się sporadyczne wezwania do niepodległości, trudno mówić o jakimś realnym ruchu niepodległościowym. W przeciwieństwie do francuskich terytoriów zamorskich, holenderskie terytoria nie są częścią Unii Europejskiej i nie używają euro. Większość wysp posługuje się dolarem amerykańskim lub guldenem antylskim. Ściśle rzecz biorąc, tworzy to swego rodzaju zewnętrzną granicę UE między europejską częścią Holandii a jej terytoriami karaibskimi. Ta granica nie jest jednak typową granicą zewnętrzną ze względu na liczne wyjątki i specjalne prawa. Wyspy są więc popularnym celem Holendrów, którzy chętnie uciekają przed zimnem europejskiej zimy. Turystyka jest jednym z najważniejszych sektorów gospodarki wysp, a kluczowe źródła dochodów to statki wycieczkowe i kurorty. Niektóre wyspy, szczególnie Curaçao, stały się również centrami offshore'owych usług finansowych. Oferują one usługi takie jak zarządzanie majątkiem, bankowość prywatną i rejestrację firm, wspierane przez korzystne przepisy podatkowe. W rezultacie wyspy są również popularnym regionem dla holenderskich emigrantów, zwłaszcza że niderlandzki pozostaje językiem urzędowym, a angielski jest powszechnie rozumiany. Na wyspach do dziś powstała unikalna kultura, łącząca afrykańskie, holenderskie i karaibskie wpływy.